Uda zryje panie, uderzymy w taniec, potem do kabiny. Takie życie świni.
Nie płacz, chłopie, zwykła sprawa, że ci świnia nie dała. Mało który chłop zalicza, po to są burdele.
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
No po prostu kiedy ja to zobaczyłem, istny orgazm. Po prostu kisiel w majtkach. <laughs> Coś niesamowitego.
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Okej, skoro ja się bronię, to ustawię się w takim miejscu, żeby mieć do tego jak najlepsze predyspozycje, prawda?
Do, to jest takim logiczne. Jezus Maria, Grzechu, jak tyś na to wpadł?
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Say what? What the? Co? Nie wiem, ludziska, co mam wam powiedzieć.
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Się rozwaliłem. <laughs> Jestem herosem, uratowałem bitwę. <laughs> Nie, naprawdę, kurde, Serbię.
Stop! Teraz węgorz, patrzcie świnie, król parkietu, ręka jak złamana.
Nie może się równać grze z zarabiaczami, bo grając z zarabiaczem mam tą świadomość, że zarabiam pierdyliony pieniążków. <laughs>